W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: Niebezpieczna piwnica, paliwo przyczyną pożaru w ciechanowskim bloku.
W miniony czwartek w piwnicy bloku wielorodzinnego przy ulicy Księcia Konrada w Ciechanowie pojawił się ogień. Jedna osoba, mężczyzna po trzydziestce, prawdopodobnie właściciel piwnicy, gdzie doszło do pożaru, w poważnym stanie przebywa w szpitalu. Mieszkańcy bloku wiedzieli, że mężczyzna gromadzi w piwnicy paliwo. Sprzedawał po znacznie niższej cenie niż na stacji paliw. Klientów podobno nie brakowało.
Dramat w Wiktorowie.
Kilkanaście minut po północy do Komendy Powiatowej Policji w Przasnyszu wpłynęło zgłoszenie od członka rodziny o wydarzeniu, które może zagrażać życiu pięćdziesięciotrzyletniego mężczyzny. Miało ono miejsce w Wiktorowie, gmina Krzynowłoga Mała. Przybyli na miejsce funkcjonariusze zobaczyli już zwłoki.
Ostatnia wędrówka Kaszniców.
Niedawno minęła dziewięćdziesiąta dziewiąta rocznica tragedii w Tatrach, która dotknęła rodzinę Kaszniców związaną z Ciechanowem. Ten wyjazd okazał się dla nich tragiczny. Ostatnia wędrówka czterdziestosześcioletniego Kazimierza, jego żony i dwunastoletniego Wacława, ucznia trzeciej klasy Państwowego Gimnazjum imienia Staszica w Warszawie, była wielokrotnie opisywana w przedwojennej i powojennej prasie i książkach. Stało się nawet podstawą fabularyzowanego słuchowiska Lodowa Przełęcz.
Wolę być dobrym człowiekiem, niż dobrym politykiem.
Obecnie pracuję w starostwie powiatowym w Pułtusku, tak jak wcześniej, przed podjęciem działań zmierzających do ubiegania się o fotel burmistrza mówi T C Krzysztof Nuszkiewicz, zawieszony w maju przez premiera w obowiązkach burmistrz Pułtuska. Prowadzę również działalność gospodarczą, handel, a także od niedawna usługi marketingowe i szkoleniowe. Ale to nie jest koniec mojej kariery politycznej.
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.